Starlink to telekomunikacyjny system satelitarny budowany przez amerykańską firmę SpaceX. System ma docelowo składać się z około dwunastu tysięcy satelitów umieszczonych na tak zwanej niskiej orbicie okołoziemskiej. Celem jest objęcie zasięgiem miejsc, w których obecnie dostęp do sieci nie jest możliwy lub jest mocno ograniczony. Dodatkowo ze względu na zakładane parametry ma ona stanowić konkurencję dla operatorów naziemnych. Starlink zapewnia szybki, szerokopasmowy internet o małych opóźnieniach na całym świecie, w każdym obszarze zasięgu, wykorzystując zaawansowane satelity na niskiej orbicie. Docelowo pierwsza część systemu ma liczyć cztery tysiące czterysta osiem satelitów rozmieszczonych na niskiej orbicie okołoziemskiej L E O na wysokości pięciuset czterdziestu do pięciuset siedemdziesięciu kilometrów. W dalszej perspektywie planowane jest także umieszczenie dodatkowych siedmiu tysięcy pięciuset osiemnastu satelitów na niższych orbitach na wysokości poniżej czterystu kilometrów nad Ziemią. Zestaw Starlink zawiera wszystko, co potrzeba, aby połączyć się z internetem, w tym anteny Starlink, router Wi-Fi, zasilacz, przewody i podstawę. Ładunek telekomunikacyjny satelity stanowią cztery anteny i dwie anteny paraboliczne. W przyszłości kolejne grupy satelitów zostaną wyposażone dodatkowo w urządzenia laserowe do komunikacji międzysatelitarnej.